Rzecznik Nawrockiego grzmi po decyzji Wałęsy w sprawie zaprzysiężenia. Padły ostre słowa. Czy bojkot zaprzysiężenia nowego prezydenta to tylko polityczny gest, czy sygnał głębszego kryzysu polskiej demokracji? Wokół decyzji Lecha Wałęsy o nieobecności na uroczystości zaprzysiężenia Karola Nawrockiego rozpętała się burza. Ostre słowa rzecznika Nawrockiego wywołały falę komentarzy i pytań. Bojkot zaprzysiężenia. Nieobecność Lecha Wałęsy na zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego już w chwili ogłoszenia tej decyzji stała się jednym z najgłośniejszych tematów polskiej polityki. To wydarzenie, które teoretycznie powinno łączyć, stało się kolejnym punktem spornym między różnymi obozami politycznymi i wyborcami. Część komentatorów uznaje gest Wałęsy za wyraz osobistego sprzeciwu wobec nowego prezydenta, podczas gdy inni widzą w nim poważne podważenie rangi państwowego ceremoniału. W kontekście coraz głębszej polaryzacji w Polsce pytanie o to, czy bojkot zaprzysiężenia podważa fundamenty polskiej demokracji, nabiera wyjątkowego znaczenia. Staje się pytaniem o granice sporu politycznego i o to, czy istnieją jeszcze momenty, które powinny być ponad partyjnymi podziałami. Ostre słowa rzecznika Nawrockiego. Rafał Leśkiewicz, rzecznik prezydenta elekta Karola Nawrockiego, nie pozostawił suchej nitki na decyzji Lecha Wałęsy. W rozmowie radiowej mówił wprost. Brak obecności Lecha Wałęsy świadczy o tym, że niepoważnie traktuje po pierwsze wyborców, tych, którzy zdecydowali się wybrać Karola Nawrockiego na prezydenta Rzeczypospolitej, po drugie niepoważnie traktuje urząd prezydenta, a po trzecie niepoważnie traktuje posłów i senatorów. W innym fragmencie podkreślił również rangę wydarzenia, przypominając, że Zgromadzenie Narodowe i zaprzysiężenie prezydenta to święto polskiej demokracji. Te mocne słowa spotkały się z szerokim odzewem, od pełnych poparcia głosów sympatyków Nawrockiego, którzy widzą w bojkocie Wałęsy przejaw politycznego obrażenia się na wynik wyborów, po ostre reakcje krytyków, według których sprzeciw wobec nowego prezydenta jest uzasadnionym wyrazem niezależności i konsekwencji poglądów Wałęsy. Niezależnie od oceny, wypowiedzi Leśkiewicza roznieciły debatę o tym, jakie standardy powinny obowiązywać w życiu publicznym oraz czy każda forma sprzeciwu powinna być akceptowana w imię pluralizmu politycznego.
Co dalej dla polskiej polityki? Zaprzysiężenie Karola Nawrockiego to nie tylko zmiana na najwyższym urzędzie w państwie, ale także początek nowego etapu w życiu politycznym Polski. Już teraz widać, że ten etap nie będzie wolny od sporów. Gest Wałęsy może stać się symbolem głębszych podziałów, które od lat narastają w polskim społeczeństwie. Kolejne miesiące pokażą, czy nowy prezydent będzie w stanie budować mosty między zwaśnionymi obozami, czy też jego kadencja upłynie pod znakiem kolejnych ostrych konfliktów. Na horyzoncie pojawiają się też nowe wyzwania, zarówno w polityce wewnętrznej, jak i na arenie międzynarodowej, gdzie pierwsze zagraniczne wizyty Nawrockiego będą bacznie obserwowane. W tak napiętej atmosferze pytanie o przyszłość polskiej demokracji nabiera jeszcze większej wagi i może zdominować publiczną debatę przez wiele kolejnych miesięcy.